Jesteśmy obecnie w niecodziennej sytuacji i części z nas ciężko sobie z nią poradzić. Czasami nie radzimy sobie również z tym, co dzieje się w naszej głowie. Z natłokiem negatywnych myśli, zmartwieniem się o rodzinę, o zdrowie, o sytuację ekonomiczną. Oczywiście martwienie się, lęk, niepokój są naturalną częścią naszego codziennego funkcjonowania. Problem zaczyna się, gdy mamy poczucie, że tracimy nad tymi myślami kontrolę. Adrian Wells, jeden z badaczy zajmujących się lękiem uogólnionym, zaproponował model martwienia się. Według niego zaczyna się od wierzenia, że martwienie się pomoże nam uniknąć jakiejś katastrofy w przyszłości. Ale jeśli zaczynamy tracić nad nim kontrolę, bardzo szybko możemy zacząć martwić się również o to, że się martwimy, że ten natłok myśli w naszej głowie spowoduje, że zwariujemy. Wells nazywa to metamartwieniem się. Wskazuje również na to, że jeśli się metamartwimy, często używamy strategii, które mają na celu wyrzucenie tych myśli z naszej głowy, a mają również odwrotny skutek. Jedną z takich strategii może być supresja myśli. Supresja myśli jest znana głównie z doświadczenia Wegnera, który poprosił uczestników badania o niemyślenie o białym niedźwiedziu. Oczywiście uczestnicy badania tak bardzo starali się wykonać zadanie, że ten biały niedźwiedź cały czas pozostawał w ich głowie. Podobnie może być z martwieniem się. Gdy staramy się za wszelką cenę wyrzucić martwienie się z naszej głowy, ono cały czas do nas powraca. Wiemy, co nie działa, natomiast jak poradzić sobie z martwieniem się, jeśli czujemy, że tracimy nad nim kontrolę. Nie ma oczywiście jednego złotego środka, który pomoże wszystkim, ale na podstawie terapii poznawczych behawioralnych możemy znaleźć kilka strategii, które będą warte wypróbowania. Pierwszą z nich jest ocenienie, w jakim stopniu nasze martwienie się jest konkretne i do czego nam służy. Czy rzeczywiście opracowujemy jakiś plan, motywujemy się do działania, czy wręcz przeciwnie, nasze martwienie się to jest takie, co by było gdyby i tak naprawdę ciężko nam konkretnie określić i to co, i gdyby. Kolejną strategią może być zostawienie jak najmniejszej ilości czasu na martwienie się. Warto w obecnej sytuacji zachować rutynę, nasz naturalny rytm dnia, nawet jeśli pracujemy z domu i moglibyśmy cały dzień przepracować w piżamie.
Wyzwaniem może być też znalezienie czynności, aktywności, które są niekompatybilne z martwieniem się, czyli takich, które na tyle zajmują nasze myśli, nasze zasoby poznawcze, że nie zostawiamy już miejsca na martwienie się. Możemy też zaplanować, jeśli mamy taką potrzebę, konkretny czas w ciągu dnia, gdy będziemy się martwić i odroczyć nasze martwienie się do tego czasu. Na przykład pomartwię się o 18, o 19. Warto, żeby ten czas był bardzo konkretny i jego długość była też jasno określona. Wreszcie, gdy mówimy o martwieniu się, warto wspomnieć o współmartwieniu się. Najczęściej, gdy dzielimy się naszymi problemami z bliskimi, pomaga nam to, przynosi ulgę, możemy się wygadać. Ale gdy spotkają się dwie osoby z tendencjami do martwienia się, bardzo często przeradza się to we wzajemne nakręcanie się martwienia. Jeśli wydaje nam się, że możemy być w tej sytuacji, warto przed rozmową z daną osobą zaplanować sobie jakiś temat zastępczy, gdy poczujemy, że nasza rozmowa będzie biegła właśnie w kierunku współmartwienia się. I wreszcie warto być wobec siebie wyrozumiałym i pomyśleć, że martwienie się, niepokój, lęk są emocjami, których wszyscy doświadczamy i które są całkiem naturalne i czasami warto sobie na nie pozwolić.